Cześć, z tej strony Mateszek i dzisiaj wam szybki odcinek, pokażę wam, jak driftować w grze Assetto Corsa. Jest dzisiaj ze mną pan Pajac.
Twój stary.
Aha, no fajnie. Dobra, no to zaczynamy tak, że możecie się bawić tak fajnie, nie? Ale no spoko. Jest git, tylko że no czasami no, może tak wychodzić, nie?
Drifter.
Tak, drifter jestem.
<laughs> Drifter. Kierownica ci sama skręca.
<laughs>
Ogólnie przyciski jako pedały jako przyciski.
No to tak, jedziemy sobie na dwój w kółko. Odejdź.
Kurwa!
Dodajemy gazu. <laughs> No i lecimy bokiem, nie? Trzeba kontrolować kierką. No i potem można wyprowadzić wóz z poślizgu, zmniejszamy kąt, udejmujemy gazu. No to by było na tyle. <laughs> Do zobaczenia do następnego odcinka. Na razie i cześć.
No papa. To tyle?
Nie wiem.
A to niezły był pocinek, nie?
No to widzowie, teraz wam pokażę moją trasę. Taki drift challenge, jakby to powiedzieć. Dobra, zaczynamy stąd.
Dobra. Daj mi dwa kółka zrobić.
Możecie wysyłać na Instagrama. Instagram to Mateusz Podłoga Szczepański Y, przez Y na końcu. Wysyłajcie filmy, jak to robicie na Insta. Odejdź z kółka, no.
Ja ci... No poczekaj, pa.
O, właśnie coś, co...
No.
Patrzcie. Dobra, teraz ja jadę.
Pa, widzisz?
Dwuja i tutaj tak.
Ty ja na klawiaturze gram, nie?
Czekajcie. <laughs> O, jeszcze raz.
<laughs> Mi kierownica nie działa.
<laughs> Nie, bo on ma kierownicę jako przyciski.
Pedały jako przyciski.
Tutaj robimy kółeczko. Teraz wchodzimy tu. Doklejamy się jak najbardziej do tego.
Kurwa mać.
Wchodzimy w zakręt, potem przekładka. Robimy tu taki dłużył.
Przykładka.
Tak, tu leci.
A potem do wymiany sprzęgło.
<laughs>
A mać płótno.
Aż mi kierownica jeździ. No odjedź! Lecimy tutaj.
Ja nie wiesz.
Lecimy tutaj. I tutaj jak ktoś umie, to może jeszcze kółeczko zrobić. Pod koniec. Ale mi w tym momencie nie wyszło. No to co, mam nadzieję, że odcinek był przydatny. Odcinek był przydatny, zostaw łapkę w górę. Także no, fajnie, nie? Cycu?
No, no cycu.
<laughs> Dobra, to teraz wam pokażemy, jak takie przykładowe, jak jeździmy, nie? Pojeździmy sobie troszeczkę. No, także zapraszam do oglądania.
<laughs> Nie wycinam tego, nie wycinam tego.
A czego?
Ale lepiej, żebyś nie wiedział.
A czego niby?
<laughs>
A wiem już chyba, dobra. A, będzie beka.
Beka, będzie beka. Że ktoś ci się w domu darł? Będzie beka.
Zabijają się, <laughs> będzie beka.
Kurde, aż mi ręczny nie działa.
Ty masz ręczny?
No. No, możecie w komentarzach ocenić, jak mi idzie. Pajacowi to tam idzie na pewno bardzo źle, bo on na jedynce jeździ.
No bo to jakby ty na klawiaturze, nie?
<laughs>
A ty grasz ty na kierownicy, nie? No więc to jest ten, różnica, nie?
A ty sobie masz kupić ten ręczny do klawiatury, słyszałem.
Tak. Ty ja sobie kierownicę kupuję, ty, a nie.
Jaką?
No Thrustmaster czy jakoś tak.
Za ile?
Za 300 coś.
Z lewarkiem zmiany biegów?
Nie.
Ile pedałów?
Dwa.
Aha.
A co myślałem, że co, trzy za taką cenę? Człowieku.
No właśnie szukam kierownicy z trzema pedałami.
G29. Masz.
No ale nie aż tak drogo, może kiedyś sobie na taką pozwolę. Widzowie, ciekawostka, ja jeżdżę na kierownicy za 150 zł.
To ja na klawiaturze za 170. No i co?
Najgorsze jest to, że mi pedał gazu skrzypi. <laughs>
Ale teraz na trójce pocisnąłem.
Właśnie tutaj tą długą na trójce trzeba robić.
No. Tu w ogóle ty na klawiaturze to nie można ten gazu sobie ten regulować.
To masz problem.
No. O.
Widzowie, jak chcecie mi pomóc, to w opisie macie tip and donation. Jak płaci.
Ta.
<laughs> Wpłacajcie pieniążki i kupimy lepszą kierownicę.
Wpłacajcie pieniążki. <laughs> Dawać kasę.
Wpłacajcie pieniążki.
Dobra, to ja jadę na pit stop, bo już mam.
To kupimy sobie, wiecie co sobie kupimy? Kupimy sobie kierownicę nowszą. Jakby ktoś sypnął tysiaczka, ojeju. Bym pojechał do niego z tą kierownicą. <laughs> Ty, na tej kierownicy bym do niego pojechał.
Chciałbyś.
Tylko nie piszcie w tych. Ej, czemu ja mam 696 sekund, a ty masz 500? What?
No bo ty ja w tyle zakręt robię, nie?
Tyle maksymalnie robiłeś?
No pa.
Ale który to jest właśnie ten zakręt najgorszy?
Nie wiem.
To właśnie też nie wiem. Ja jeżdżę całe kółko, a to mi się resetuje, nie wiem dlaczego.
Ajajaj.
A teraz jeszcze mi się zwiększyło. A tobie się zmniejszyło.
No.
To jest... Ajajaj, za dużo gazu. Wpłacajcie pieniążki, to będzie ładniej.
Ile ma stopni na oponach?
Ja mam 130.
Mhm. To weź się zmień.
No właśnie jadę. Wpłacajcie pieniążki. Powiem wam, że mamy już złotówkę i 52 grosze.
I play.
<laughs> Także już coś, nie? Jak płacicie jeszcze więcej, to będzie jeszcze więcej.
Pozdrawiamy tego. QBB.
UBB, pozdrawiamy.
Tego pacana.
<laughs>
Proszę, zrobił to było.
No, ja też nie wierzę. <laughs> Ja mu wyraźnie napisałem, nie? <laughs>
Ajaj. No my idziemy na samochodach, a on na motorze.
Tak. My jedziemy, my robimy skrót.
W opisie macie tip and donation. I możecie pieniążki wpłacać, jak jeszcze nie mówiłem.
Ty już to piąty raz mówisz.
<laughs> Nie, wcale nie. Także nagrywamy filmik. <laughs> Ludzie. Jak chcecie, to wpłacajcie pieniążki, bo jeszcze o tym nie powiedziałem. W opisie macie tip and donation. Jak uzbieramy 1000 zł, kupimy klawiaturę.
Klawiatura.
<laughs>
Spadała mi.
Kupimy pedały z klawiaturą.
No się za ciebie się zagapiłem.
Najgorsze jest to, że mi skrzypi pedał gazu, a pedał hamulca mi wcale nie skrzypi.
Ty w tej kierownicy też tak się skrzypiło.
A chyba... Ja wiesz, co chciałbym zrobić, zmienić w tej klawiaturze, w kierownicy?
Mhm.
Dodać skrzynię biegów.
Kierownicę. A ja bym kierownicę zmienił.
<laughs> Tak, kierownicę. <laughs>
Ej, ty, ale ja nie jeżdżę na jedynce. Ty, ja tylko tam na tego kółku muszę jeździć na jedynce.
A wiesz, co ja w tej kierownicy zmienił?
Co, kierownicę?
<laughs> Kierownicę.
Tak. Otóż to.
Otóż to.
Chłopak, chłopak, się nie rozkręcaj.
Fakt, wypchnęło mnie do przodu. Ała, czekajcie. Okej, <laughs> już jestem. Nie pytaj, co ja musiałem zrobić.
Boże. ABS-ów nie ma, to tak się hamuje.
<laughs> Ja raz jak przyrżnąłem dzwona
Już teraz to po nim teraz to czerwonieje.
trója, gazu, ręczny.
Trójka gazu.
No i na tym nie mogę tego długiego zrobić. Kiedyś umiałem, a teraz już nie umiem.
Kiedyś pół umiałem, ale nie umiem. Pa.
A nie no, tak było, serio. Nie zmyślam.
Kogoś mam pozdrowić?
No Kubę bieda dacza.
Jak? <laughs> Biedacza?
Kuba B.
<laughs> Kuba B, <laughs> tak.
Bo ma małego klockównego.
<laughs>
Pa jak driftuje.
Na jedynce.
Kurna. No. A też się da. To jest najważniejsze.
A tobie kierownica odbija?
Tak, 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 ciekawe jak.
<laughs>
No.
No, no.
<laughs>
Ale nie, ta wiesz, która kierownica.
Tak, odbija. No, pizdę pierdolę.
No ty miałeś jeździć w środku, a ja na zewnątrz.
Tak, patrz. Dawaj. No jedźże, no.
No ja jestem w środku, a ty na zewnątrz.
Aha.
<laughs> Przeglądałem przed chwilą Facebooka.
Mhm. Kuba B.
Tak, Kuba B.
Albym teraz przyrżnął, nie? Dobra, trzeba opony zmienić, bo już się tak nie.
Ja mam 120 na oponach, także jadę.
Ja 130 miałem.
Mam nadzieję, że wpłacicie pieniążki.
Tak.
A ty wpłacisz pieniążki?
Nie.
A ja się jecham.
Nie, bo nie mam.
On wszystko przechla.
<laughs> Agani, na co?
Nie wiem i nie chcę wiedzieć.
No.
Możesz mi napisać na fejsie.
No to może kiedyś, jak dorośniesz.
Ale ty jesteś. To ty uważasz, że jestem mały?
Nie, <laughs> bo mały.
<laughs> O nie, KB mi się przypomniało.
Masz małego klockównego. Ty jeszcze te ręce <laughs> takie fajne, to mi się w ogóle z tego tak się śmiałem. Masz małego klockównego.
Dobrze, że dodali tą emotkę, nie?
No.
Dobra, no to co, chodź tutaj ustawimy się i kończymy odcinek.
Pa, pa, pa. Kurna, no i przez ciebie.
No to co, do zobaczenia do następnego odcinka z Driftów. Na razie i
I
pożegnaj się.
poczekaj. I cześć.
I cześć!
No.